O, Masza, spójrz, tam coś jedzie. To jest chyba nasze auto. O, to naprawdę jest nasze auto, ale co robi na górze te jajko? O, to nie jest zwyczajne jajko. Tam namalowany jest jakiś krecik. Hmm. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Dzień dobry wszystkim i witam na moim kanale. Dzisiaj otworzymy oto te jajko niespodziankę. To znaczy, to nie jest tak do końca jajko niespodzianka, to jest y, budyń niespodzianka. Jeszcze takiego nie miałem z takim y, krecikiem. Oj, coś tutaj. Ciężko, ciężko, ale damy radę. Hmm, hmm, hmm. Mój ulubiony pudding waniliowo-czekoladowy. Ciekawe, jeszcze z tej bajki nie miałem. O, jest i nasz krecik. Krecik. Tak sobie myślę, czy to jest, czy to chodzi o tą bajkę, co kiedyś, kupę lat temu e, leciała z krecikiem? Bynajmniej ten krecik tak wygląda. Krecik, krecik, krecik. Ale to się nie nazywało Panda i Little Mole. Panda and Little Mole.
Ja jestem Krecik. Mnie nie obchodzi nic innego. Idę podlewać kwiaty. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie. <laughs> Widzimy się jutro. <laughs>
A ja tutaj sobie zjem mój ulubiony budyń. Do widzenia.